Cześć, witajcie. Mamy luty, idealny moment na to, aby zrobić plan na swój warzywnik. Jeśli dopiero zaczynacie lub chcecie zacząć, albo po prostu potrzebujecie przysłowiowego kopa, aby się zmotywować do uprawy warzyw, to ten odcinek jest dla Was. Wszystko to, co potrzebujecie wiedzieć na początku, od czego w ogóle zacząć tworzenie, wizualizację Waszego ogrodu i tworzyć pomysły. Ogródek warzywny nawet w najmniejszym ogrodzie to jest naprawdę fantastyczna sprawa, to jest niekończące się źródło relaksu, przyjemności i miłości. Jak tylko zaczniecie, to zobaczycie, ile daje to naprawdę przyjemności, ile satysfakcji uprawa tych własnych warzyw od najmniejszego nasionka. A ci z Was, którzy już swoje warzywniki mają, napiszcie w komentarzach słowa motywacji dla tych, którzy jej potrzebują, lub nawet jeśli chcecie, wysyłajcie mi zdjęcia Waszych ogródków warzywnych, ogródków przydomowych, wplotę je w jakiś taki film i myślę, że będzie to bardzo fajna inspiracja dla tych, którzy, którzy potrzebują pomysłu, może sami nie wiedzą do końca, jak tak swój ogródek zaplanować. Podsumowując dzisiaj trochę teorii, jak w ogóle zacząć, co trzeba na początku zaplanować. Sami zobaczcie. Zapraszam Was na ten odcinek. Pierwszy krok, od czego należy zacząć, to jest określenie własnych potrzeb i możliwości. Na początku musimy sobie odpowiedzieć na pytania, czy chcę uprawiać te warzywa, jakie warzywa chcę uprawiać i jakie ilości są wystarczające dla mnie czy dla mojej rodziny. Czy na przykład wystarczy mi trzy cztery krzaki pomidorów posadzone w donicach, czy na przykład potrzebuję ich więcej. Czy wystarczy mi jedna większa, podniesiona grządka, a może w ogóle chcę zacząć uprawiać ogród w samych doniczkach, czy po prostu chcę przygotować pod warzywa znaczną część własnego ogrodu. Bo to wszystko będzie się przekładało na ilość pracy, jaką będziecie musieli włożyć w ten ogród, no i na koszty, jakie poniesiecie w związku z jego powstaniem. Musimy sprecyzować, czy nasz ogród warzywny ma być w podniesionych grządkach, czy właśnie w takich dużych rabatach wzniesionych, czy ma być tradycyjnie po ziemi, czy planujemy postawić tunel bądź szklarnię, bo to wszystko trzeba zaplanować pod kątem miejsca, pod kątem nasłonecznienia. Do małych ogrodów macie dwie możliwości. Możecie albo uprawiać warzywa w samych donicach, mniejszych lub większych, lub po prostu postawić wzniesione grządki. I taką opcję naprawdę rekomenduję do małych ogrodków przydomowych, bo wtedy taką donicę łatwo jest wkomponować w przestrzeń, a zapewnia jakieś minimum tego, co chcemy posadzić. Z kolei jeśli macie większe ogródki, to możecie się pokusić o to, aby postawić tych donic kilka. Możecie mieć, tak jak ja, system mieszany, czyli część warzyw trzymam w podniesionych grządkach, takich podniesionych rabatach, a część od zeszłego roku zaczęłam uprawiać po ziemi. Ale to jest akurat związane z tym, że ja też zaczynałam od małej powierzchni. Też na początku te warzywa to były tak, no posadzę sobie jakąś rzodkiewkę, posadzę sobie kilka krzaków ogóreczków, coś tam, coś tam. No a z czasem po prostu ta miłość do tych warzyw, do uprawy tych warzyw zamieniła się w to, że w tej chwili mam dwa tunele foliowe, cztery donice, takie duże grządki podniesione, no i jeszcze część warzywnika po ziemi. No i na pewno na tym nie skończę. Jeśli jesteście na początku swojej drogi z ogrodnictwem, to załóżcie sobie, że w tym roku na przykład zakładam jedną większą donicę, ale z możliwością rozbudowy i po prostu zobaczycie sami, co się wydarzy. Albo przekonacie się do tego, albo stwierdzicie w ogóle, że to nie wasza bajka. I jak już znamy nasze potrzeby, no to wybieramy miejsce. Jeśli mamy większy ogród, no to wiadomo, że możemy troszkę tutaj z miejscem pokombinować, mamy większe pole manewru, ale jeśli mamy mały ogródek, to przeważnie wybieramy jakieś takie miejsca bardziej na uboczu, albo z kolei jeśli macie totalnie mały ogródek, można taką donicę zaplanować zaraz przy tarasie. Najważniejsze jest to, że nasz ogród warzywny potrzebuje miejsca słonecznego. Musimy to nasłonecznienie zapewnić na przynajmniej sześć godzin dziennie. Jak i również dobrze by było, żeby to było miejsce osłonięte od wiatru. Wiadomo, że ogród warzywny ma takie momenty, kiedy wygląda przepięknie, ale ma też takie momenty, kiedy wygląda mało atrakcyjnie. Do tego trzymamy tam różne rzeczy typu doniczki, nawozy, które też wyglądają średnio dekoracyjnie. Także dobrze by było, żeby to miejsce było gdzieś takie odsłonięte od tej strefy takiej typowo reprezentacyjnej, którą chcemy jakby uwypuklić. I to jest też bardzo ważne, aby właśnie ogród warzywny był możliwie pod ręką, żebyśmy w każdej chwili podczas gotowania czy podczas przygotowywania letnich sałatek na grilla, w każdej chwili mogli podejść sobie, urwać ten szczypiorek czy tą sałatę i mieć to wszystko w zasięgu ręki. Musimy jeszcze uwzględnić takie rzeczy jak bliskość do wody, Miejsce na narzędzia, na właśnie takie rzeczy techniczne jak doniczki, nawozy, różne sprzęty ogrodowe, czyli musimy przewidzieć jakąś taką skrzynkę na te narzędzia albo w ogóle jakieś takie miejsce na domek ogrodnika. No i idealnie by było miejsc, przeznaczyć miejsce na kompost. Ja wiem, że teraz od tego kompostu, e, zwłaszcza właśnie w małych ogrodach przydomowych, się odchodzi. Generalnie wszystko się wrzuca do e, pojemników takich na odpady bio. O kompoście w ogóle będzie osobny odcinek, bo naprawdę to jest rewelacyjna sprawa, to jest złoto ogrodników, to jest samo dobro. Dlatego warto na ten kompost przeznaczyć choć malutki kawałeczek. Nawet można kupić takie gotowe pojemniki, które, które po prostu są zamykane i te odpadki się tam wszystkie kompostują. Bo z czasem przekonacie się sami, jak ta ziemia kompostowa y, wspaniale wpływa na wasz ogród i wiadomo, że można ją kupić w workach, tylko po co kupować coś, co możemy mieć za darmo. Kolejny krok, idealny jeszcze na ten zimowy czas, to jest wybór roślin, które chcemy uprawiać. Musimy pomyśleć o tym, co lubimy my, co lubi nasza rodzina, co jadają nasi domownicy, jakie warzywa w domu są nam na ogół takie przydatne. Warto na samym początku pomyśleć o takich roślinach najczęściej używanych, czyli cebule, szpinaki, rzodkiewki, koperek, warzywa korzeniowe jak marchewka, pietruszka, seler. Wiadomo, że potem wchodzimy już w ogórki czy pomidory, papryki. I ja wiem, że na początku to chciałoby się mieć wszystko w tym ogrodzie, ale są na przykład takie warzywa, które lubimy, ale ja ich nie sadzę, jak na przykład ziemniaki. Po corocznych próbach z ziemniakami i w workach, i w gruncie, po prostu ilość tych ziemniaków jest tak mała, no że nie zaspokaja to naszych potrzeb, a miejsca zabiera bardzo dużo. Po częściach z kawką nad papierem, kiedy to planujemy wszystko, pora chwycić za łopatę i iść w teren. Jeśli decydujemy się na ogród po gruncie, no to musimy cały teren przekopać lub sobie wynająć glebogryzarkę i to wszystko przeorać. Troszkę tą ziemię nawieść. Jeśli planujemy podwyższane rabaty, no to tutaj pracy mamy równie dużo, no bo musimy te donice z czegoś skonstruować. I możemy te donice robić sami lub kupować gotowe. Tu już wszystko zależy od środków, jakie macie na budowę takich donic, ale w ogóle jakie macie opcje. Donice mogą być drewniane, z kompozytu, z betonu, z cegły, ze stali lub plastikowe z tworzywa, bo widziałam, że takie też się pojawiały. Generalnie wszystki, każdy rodzaj donicy ma swoje plusy i minusy i tutaj naprawdę można opowiadać szeroko. Najbardziej naturalne jest drewno i najlepiej wygląda w ogrodzie, ale drewno z czasem przegniwa. Zresztą sami zobaczcie, jak, co się dzieje z takimi drewnianymi donicami po mniej więcej czterech latach. Plastik czy kompozyt starczają na długo i nie trzeba ich na przykład impregnować, olejować. Są praktycznie bezobsługowe. Wchodzą też w reakcję z warunkami atmosferycznymi. No i nie ma siły, żeby te donice z czasem po prostu nie uwalniały jakichś cząstek plastiku do gleby. Beton jest, no trudno powiedzieć, że naturalny, ale nie wchodzi w reakcję z glebą. Te donice nam nie przegniją, nie zrobią się jakieś takie brzydkie. Jak je postawimy, to mamy je naprawdę na lata. Jedyny minus, bo ja bardzo mocno zastanawiam się, żeby wymienić właśnie moje drewniane donice na beton, ale troszkę zniechęca mnie to wprowadzenie tej takiej ilości betonu do ogrodu. Ale z drugiej strony trudno mi znaleźć lepszą alternatywę. Możecie też takie donice wymurować z cegieł, jeśli na przykład zostały Wam cegły po budowie, czy po prostu z jakiejś rozbiórki. No to można z tego idealnie zrobić donicę w jakim tylko kształcie chcecie. Jest to też bardzo dobry materiał. Wybór takich donic jest naprawdę spory. W zasadzie ogranicza nas tylko jakiś tam budżet, no bo jednak te donice takie gotowe, które kupujemy i przyjeżdżają, do najtańszych nie należą. Na jakąkolwiek donicę się, czy podwyższaną rabatę się nie zdecydujecie, no to trzeba ją jakoś wypełnić. Jeśli chcemy mieć naturę, a nie mnóstwo mikroplastiku w ziemi, nie obijamy tych donic żadną folią i żadnym styropianem. Styropian też wchodzi w reakcję, kruszy się, to jest po prostu wprowadzanie plastiku do gleby. Chcemy też, żeby one w jakimś stopniu były zabezpieczone, dlatego można je od wewnątrz zaimpregnować impregnatem. Najbardziej ekologicznie to jest zaolejować deski olejem. Na spód naszej donicy najlepiej jest wyłożyć grubą warstwę kartonu. Później następuje tak zwana warstwa czyszczenia ogrodu, czyli aby jak najmniej zużyć ziemi takiej dobrej, ogrodowej, po prostu wrzucamy na spód donicy wszystko to, co nam w ogrodzie zawadza, czyli jakieś resztki po wycinkach, jakieś właśnie odpadki po sprzątaniu ogrodu, czy nawet możemy dać skoszoną trawę.
No i oczywiście kompost. Ja na przykład robiąc donicę po prostu wyczyściłam całą zawartość kompostownika, wrzuciłam kompost rozdrobniony, nierozdrobniony, jakikolwiek. To się wszystko w tej ziemi rozłoży i będzie nawozić. Później dajemy ziemię ogrodową, czy to z worka, czy zamawiamy po prostu taką na metry. Wiadomo, że jeśli tych donic planujemy postawić więcej, to bardziej będzie nam się opłacało zamówić na przykład całą przyczepę ziemi, niż kupować workowaną. A na wierzch najlepiej by było użyć ziemi bogatej, kompostowej, takiej naprawdę żyznej, bo będzie to Wasz pierwszy sezon w ogrodzie. Ta ziemia, którą wsypiemy w te donice, ona jeszcze nie mieliśmy okazji jej jakby nawozić, dlatego dobrze by było, żeby ta ziemia była bogata. Na początku sezonu można w tą ziemię wmieszać grubą warstwę obornika granulowanego, który dodatkowo nam tą ziemię użyźni. Tak przygotowana donica jest gotowa na pierwsze nasadzenia. I punkt ostatni na dzisiaj, czyli tworzenie pierwszych swoich rozsad, jeśli oczywiście chcecie, bo nie każdy ma ochotę trzymać sadzonki na parapetach, nie każdy ma ochotę doglądać tych sadzonek przez kolejne kilka miesięcy. Nie ma w tym nic złego, można po prostu w maju iść i kupić gotową rozsadę i wszystko mieć po prostu gotowe. Ale ja mimo wszystko bardzo Was zachęcam do tego, abyście te swoje warzywa uprawiali od nasionka i te rozsady zaczęli tworzyć. Na kanale u mnie znajdziecie odcinki właśnie krok po kroku, jak tworzyć rozsady różnych warzyw. Już teraz powinniście zdecydowanie pomyśleć o tym, żeby wysadzić papryki słodkie i ostre. Za momencik będziemy wysiewać selery korzeniowe i selery naciowe. Dużo takiej teorii, ale no od teorii się zaczyna. Przede wszystkim każdy projekt w ogrodzie musimy zacząć od planu. Fantastycznie, że w Waszych głowach takie pomysły się kształtują i chcecie uprawiać te warzywa. W kolejnym odcinku o ogrodzie od podstaw opowiem Wam o tym, jak zaplanować taki warzywnik, jak zrobić sobie plan warzywnika, co będzie rosło obok czego i co po czym, czyli poruszę te wszystkie kwestie płodozmianów i dobrego sąsiedztwa. Opowiem Wam również więcej o roślinach, które warto, a które niekoniecznie warto uprawiać w małym ogrodzie przydomowym. Pamiętajcie, aby kliknąć przycisk subskrybuj, aby nic Wam nie uciekło, abyście wszystkie odcinki mieli po kolei. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.